Ja widzę pewną zmianę. Widzę, że jest nowa fryzura.
A, no tak, taka subtelna zmiana. <laughs> Nie, yy, wiecie co? To też jest bardzo ważne dla mnie, bo ja się teraz naprawdę czuję sobą. Ja uwielbiam krótkie włosy. E, w pierwszej edycji nie pozwolono mi tego zrobić, a w tej okazało się, że, że, że ciach, tniemy i, i strasznie się z tego cieszę, bo przy okazji nabrałam takiego naturalniejszego looku. Wcześniej byłam królewną, e, którą chyba jednak do końca nie jestem, więc teraz cieszę się, że, że mogę, mogę, że dopięłam swego, że zgodzono się, że Piotrek Kącki nie dostał zawału na, na wieść o tym, że się ostrzygłam.
Dlaczego ci nie pozwolono na początku?
E, a to jest takie właśnie bardzo zastanawiające, dlaczego. E, generalnie ktoś, kto e, prawdopodobnie w jakiś sposób ma e, swoje kanony piękna, no uważa, że prawdziwa, dobra tancerka, o, nawet nawiązując do rozmowy tutaj z jedną z uczestniczek, malutkich, takich pięcioletnich, e, prawdziwa, dobra tancerka musi mieć długie włosy. A tu się okazuje, że, że ja już te włosy sobie obcięłam, także tancerką dobrą już nie jestem. No a być może, że, że to mi przynajmniej u- ukróciło trochę również drogę do, do tych moich rozmówców, bo już nie jestem taka sztywna, nie jestem taka sztuczna, tylko, tylko taka zwykła jak oni, ze spoconą grzywką i jakoś tak łatwiej mi się z nimi gada.